Nechca się dac wydymac na sześćdziesiąt godzinek i sunia.
Jaki jest problem z kontrakcikiem Idolka? To było jakieś mówione gdzieś coś ten? Ja to tak nie mówię o tym, suchar.
No co, jaki jest problem, że jeszcze go nie ma.
No nie ma tego kontraktu i co? No co mam ci powiedzieć, kurwa, co mi Marcin mówi czy coś? No nie, no przecież to nie jest taka, wiesz, to nie są...
Trwają negocjacje, tyle.
Tak,
B.
No co.
to nie jest moja sprawa, a druga sprawa, że to jest Marcina sprawa, a trzecia sprawa, że kurwa nawet jakbym wiedział, a wiem, a, a, a nie wiem, <laughs> tep, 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 to bym ci nie powiedział, bo wiesz, mordo, takich rzeczy się nie mówi.
<laughs> Ja pierdolę, jakim ty jesteś zwierzakiem, Kuba.
Dlaczego? Co się dzieje? <laughs> Ja mam taki humorek dzisiaj, dostałem taką zjebę od Paulinki, potem Paulinka powiedziała y, fajną rzecz, co nie chcę jeszcze na razie mówić, a kolejna sprawa to taką zjebę od matki dostałem i tak normalnie, z uśmiechem na twarzy, matka mnie wyzywa, ja mówię, no tak, mamusiu, no wiesz co chodzi, w sumie to mam wyjebane. Nie wiem, nie, mam dzisiaj taki humorek, że chuj. Nie, nie, nie da się mnie pokonać. Bo...
Ja wszędzie tatu.
<laughs> A nie no, już artykuł na bupie. Mati, miałeś nie mówić. Ja pierdolę. No to prawda, widzowie. No i chuj, posmutniałem, jak o tym <laughs> pomyślałem. A, idę zajarać.